Hej, zmodernizowałem sobie kompa, ale nie do końca. Nie bądź głupi, nie bądź mną, zanim cokolwiek zrobisz, sprawdź po piętnaście razy. Na starej płycie miałem kartę sieciową Wi-Fi z Bluetoothem podpięty pod port P C I Express chyba razy dwa albo razy cztery, nie pamiętam ile te małe mają, się znajduje tutaj. I pomimo dość szerokiej karty graficznej, czyli dość grubej nazwijmy to, w momencie jak karta siedziała sobie w tym slocie P C I Express razy szesnaście, czy w tym nie było znaczenia, to się tutaj grzecznie mieściła mi karta sieciowa Wi-Fi Bluetooth. To był jakiś tam gigabajt z jakimś, e, Intelem dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt czy jakoś tak, N coś tam. Nie pamiętam dokładnie nazwy, w każdym razie, e, Wi-Fi kategorii piątej, nie szóstej. No cóż, sercem tej karty jest ten mały puciek Intela, który możecie zobaczyć tutaj. Ok. To jest dokładnie ten moduł. No i on sobie tutaj grzecznie siedział. Z racji tego, że po włożeniu karty graficznej na tą płytę, jak mówiłem, ten slot jest zasłonięty, nie da się tu włożyć karty. Wyciągnąłem serce, e, karty, czyli tego Intela, wpakowałem na płytę pod slot M dwa i zaczęły się schody. Otóż po odpaleniu kompa zero sieci. Myślałem, że będę miał chociaż jedną kreskę bez anten. Nie mam. A nie mam jak inaczej podłączyć się tutaj do internetu w tym mieszkaniu, więc musi być po Wi-Fi. E, z racji tego, że do tej płyty, pomimo że ma wyjścia po drugiej stronie, co zaraz pokażę. O, tutaj proszę bardzo, widać na pigtaile do, e, anteny, na konektory. No cóż, nie są one dodawane do płyty, co wcale nie jest takie dziwne, bo tak naprawdę nikt nie wie, co sobie na tą płytę wstawisz. Żeby było śmiesznie, to muszą być bardzo konkretne pigtaile w nowym standardzie konektorów na kartę sieciową, gdyż po, gdyż po prostu są one bardzo małe. Już nie pamiętam, jak się ten standard nazywa. W każdym razie musiałem kupić dwa po szesnaście złotych sztuka, żeby sobie uruchomić kompa. Do momentu, kiedy, e, nie dojdą mi te kabelki, tego po prostu nie połączę. Nie mam internetu, czyli nie mam YouTube'a. Nagrywam komórką, znaczy czyli nie robię YouTube'a. Na razie ten film Wam po prostu wyślę. Mało tego, płyta w standardzie identycznym jak poprzednia tej samej firmy, inne mocowania płyty, inne otwory do zamocowania śrub do budowy. Czyli pomimo tego, że masz dokładnie tej samej firmy płytę w tym samym standardzie, musiałem tu przekładać jeszcze całą masę rzeczy, żeby ona mi po prostu dała się tu zamocować. Nie bądź głupi, nie bądź jak ja, zanim cokolwiek zrobisz, pięć razy sprawdź, bo potem będziesz bez kompa. Na razie.